Morcio, Rick i Figaro dostali paczkę od sklepu Ale Zwierzaki. W paczce były same potrzebne i dobrane do potrzeb mojej kociej rodzinki przedmioty. Mata pod miseczkę dla Dzidzi. Malutka przez problemy z uzębieniem ma czasem kłopoty z jedzeniem z miseczki. Dzięki tej macie łatwiej jest nam utrzymać higienę przy diecie barf. Zdrowe smaczki z dobrym składem. Nie dziwcie się, że jedna paczka jest opisana jako jedzenie dla psa. Mamy tu do czynienia z suszonym mięsem, które będzie idealne zarówno dla psów, jak i dla kotów. Przy doborze karmy podstawowej ważne jest, czy jest dedykowana psom czy kotom. Jeśli chodzi o smaczki, najważniejszy jest skład. Pamiętajcie też, żeby wszystkie smakołyki wliczać do podaży kalorycznej waszych zwierzaków. Do smaczków dostali zabawkę, która stymuluje je intelektualnie. Zadaniem kotów jest wywęszenie i wydobycie ukrytych smakołyków. Mogłabym godzinami patrzeć, jak to robią. Niestety nawet takie rozwijające zabawy trzeba ograniczać, aby nie powodowały irytacji i przekarmienia. No i creme de la creme, czyli patyczki Matatabi. Nie każdy kot będzie podatny na ich działanie, ale warto wypróbować. Figa nie była nimi zainteresowana, ale Morty, a w szczególności Rick, oszaleli na ich punkcie. Morty uwielbia walerianę i kocimiętkę, które są raczej obojętne dla Figi i Ricia, ale te patyczki zdobyły serce właśnie Rickusia. Rick, Morty i Figa approved. A ja w imieniu moich kociaków dziękuję sklepowi Ale Zwierzaki za wspaniały prezent.